Zanim przejdziemy do kolejnej części filmu, chciałbym was poinformować, że zostałem właśnie twórcą treści Broken Ranks, czyli content kreatorem. Co to oznacza dla was? Oznacza to jeden gwarantowany film raz na trzy miesiące. Nie no, żartuję widzowie. Będę wrzucał co jakiś czas. Będę miał dla was do rozdania trzy kody raz w miesiącu na darmową platynkę, dwieście platusi, na co tam chcecie. Aby wziąć udział w losowaniu, wystarczy, że subskrybujesz mój kanał i zostawisz komentarz, a twój komentarz weźmie udział w losowaniu. Dodatkowo, jeśli jesteś nowym graczem i zarejestrujesz się przy użyciu kodu dandys w formularzu, otrzymasz darmowe siedem dni konta premium na start. Wszystkich ojebałem wczoraj w pokera. Zgadza się, widzowie. Ojebałem wszystkich na tropy trwogi. Patrzcie w ogóle to. Dziurę mi wyjebali. Pozdrawiam Wiktora Ksywa Anna Danuta. Pozdrawiamy Muzan Ksywa Wykręcony Johnny. Pozdrawiam Dark Wódkę Ksywa Śpiąca Szmata. Siema. F B I! Kurwa.
Ej, patrz jak nam się kurwa klapa zamknie.
O, o kurwa. <laughs> Tylko, tylko dzwona nie wypierdol, bo nas nie zeskrobią. Chcesz kogoś pozdrowić? Jakiś pół Polski cię zobaczy. Zobaczcie kurwa ile ukrów do mnie się ładuje. Wszyscy. Dlatego nie macie pokoi, studenci. Pięciu. Mo- możesz powiedzieć widzom, za ile wypierdalacie tego pana z P T i mnie bierzecie.
Dogadamy się na zlocie. Dogadamy, dogadamy się.
Dobra, dobra. Dobra.
No, a, a zmieniłoby to coś?
A się mam wstać kurwa, czy...
Ja wam powiem tak, kochani, nieważne jakie wy macie niki, ale ja chcę... Ja chcę zdjęcie z panem, który ma na plakietce eutanator. No to ogólnie ja zanim zadam pytanie, to chciałem pozdrowić pana Pająka z serweru H C. Dobra, widzowie, zapierdalamy. Można? Widzowie, zapierdalamy itemki. Dałem komuś klawę, koszuleczkę. Pokaż, pokaż, pokaż naszą zdobycz. Zajebaliśmy Frydysiowi, może się, może, może się nie skapnie, może się nie skapnie.
Będzie na Alenora.
Tak, nadzieja.
Co?
Ile, ile masz tych zrobionych skurwysynów?
Poczekaj, zaraz ci powiem jaka.
dwanaście?
dwa B, Biredu czterdzieści trzy. Nie no, dwanaście nie mam. dwanaście nie mam.
A ile masz?
dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dziewięć. I mam władcę, i mam władcę losu i nadziejkę.
No to nieźle. Pozdro sto osiemnaście. Pozdro sto osiemnaście, jeden drop.
Za długo robisz była, nie?
Tak, o dziesięć minut to za długo?
No.
No to jak czterdzieści minut, a...
Dropa mamy.
Dropa mamy.
Dropa mamy.
Chyba, że znowu ktoś ten bił.
Dawaj drop.
Dawaj dropa mamy.
Aha.
No kurwy jebane, no.
Gdzie idzie?
Chuj ci w dupę, ja oficjalnie dzisiaj wypowiedzę, jak gość, który wypowiedział się ze składki Z U S, ja składam wypowiedzenie z płacenia surowców. Mam to w piździe.
Będziesz płacił, kurwa. Pisz na support.
Na.
Pisz, rób, rób screeny, pisz na support.
dwadzieścia pięć stopni jest na dworze?
No, no jest masakra, chłopie, nie?
Nie no, kakuś, ja to bym wyszedł nawet wcześniej, nie?
Nie bij, ja idę po wiatrak, nie?
No to <laughs> dzisiaj też jakieś piwko, kurwa, wleci.
Ja to do Karła napiszę, ja to do Karzełka napiszę, czy jedzie na ryby.
No,
Nie, ty kurwa, hopie, nigdzie nie idziesz, ty jak spisz. <laughs> Jest setny, to możesz wyjść z domu.
Widzisz, Muzan? Ja to mam P T, co mnie namawia do wyjścia, nie?
To tobie zabraniają.
Tobie zabraniają.
Spoko, wychodzić z domu człowiek, jak ma się Broken Ranksa.
Pumpkin, wiesz jak schudnąć?
Pierdolić se nogę.
pięćset pięćdziesiąt pięć procent miał Kakusia.
No, Popierdolić nogę.
Widziałeś to?
Babka myśli, że ja rzucę wszystko i chuj. Po, po, cia, po ciasto! Po ciasto! Mówię do...
Jesteś przypierdolić na siłowni.
Mówię do niej, no jak ja stówę teraz ważę. Ja teraz przypierdalam w siłownię. Z Malberio podejdzie, to mu kurwa, słuchaj, put! <laughs> Tak mu zrobię zupełnie.
Jezus, kurwa, też.
Lepiej, żeby cię w gierce oszukał gość, niż cię dziewczyna oszukała, co?
Da, da.
No.
No co, Patrycego?
O, prawda, prawda!
O, Też wypierdalam do Bayern, nie? I robię, robię S S A, że stoję w Bayern i piszę i kręcę item u Bernsteina. Uuu.
No, babka do kolejnej znajomej zadzwoniła. Tak, już mieszkam, już, uhu. I zrobiła zdjęcie i wyszła z pokoju. Żegnajcie. Na policję wysłałem.
Chłopie,
Nalot.
Zostajesz sprzedany.
Zostałem sprzedany.
Wolę stary, bo
Babka mnie wrzuca na marketplace'a na Facebooku. <laughs> Że wynajmie pokój.
A cię dupiam, no co to? osiem kulek, sześćdziesiąt dwa procent, żadnej nie trafiłem.
O kurwa.
Ja pierdolę, nie? To są takie... Ja pierdolę, co za kurwa śmiecie.
Ej, była nie przeklinaj, bo na głośnikach gram.
Ci zaraz zesram starego ci obudzę.
Ja pierdolę.
sto procent linga.
Dla barbarzyńcy. Słuchamy, słucha, słuchamy wytłumaczenia.
Mamy, nie oceniamy.
Słuchamy.
Kurwa, myślałem, że Bartka będzie wczytywać rok i zdążę z odpowiedź się zrobić do końca.
<laughs> Zawsze wczytujecie długo na grupkę, Bartek. Kurwa, jebana chomika nie było. Ta, Bigi to normalnie, człowieku, pałki w Brenadira jazda, nie?
Jak?
Łucznik, łucznik go tam tyra, łucznik cztery ataki daje, z czego każdy go bije po tysiąc dwieście, nie? A Bigi leci jeszcze pałki w Brenadira. Nie no, jak, jak będziesz tak robił na Brenadirze, to zostaniesz wywieziony na taczce, nie? Na tych pierwszych.
Czemu?
No na tych pierwszych, jak tak będziesz robił, to zostaniesz wywieziony na taczce, nie? Bigi jeszcze, człowieku, ten. Bigi jeszcze mówi tak, ja ci rozbiję, nie?
Ja odłamki dlatego zbieram.
A po drugie mag... A po drugie magniaki to mogą lecieć. Karat! Karat! Karat!
A ciebie?
Tak!
Co?
S dwa! Ja pierdolę! Dobrze, że...
Babka, pakuj się wakacje!
No dwa piwa wypił, kurwa, i go siekło.
Wódka dzieciaczek, kurwa.
Ale baj,
No wy się śmiejecie, ale dwa piwa to jest naprawdę kurwa.
Dobra.
A wódka to ma banie i leci na dywanie, kurwa.
Wódka to się dwoma piwami najebał, nie?
Nieprawda.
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 To nie bij.
Pianki się napiłem.
Coś napiłem?
Pianki, kurwa. <laughs> Oj, to z kufla, kurwa, podpiłeś.
My lasy idziemy, tak?
Kurwo, czterdziestokilowa cię piwo zmiotło jedno.
To chyba ciebie, kurwa, pies miótł i ci nie było trzy godziny śmieciu.
To trzy godziny czy trzy dni?
<laughs> A chuj wie. Ej, bu buła, w ogóle znalazłem taki fajny screen z, z Htagi.
Teraz spierdalaj.
Ej, Muza, to jest bardziej boksik czy bardziej stopik?
O Boże, kolejny, kolejny zjeb.
bardziej najebany, Dziwne, że dzisiaj nie chcesz ruchać.
Yy...
No, a kiedy mogę cię do, jako bar tego e, klient przyjść?
Eee, <laughs> kurwa, ale se kurwa wiązaneczkę.
Um, um, um. Um, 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 um. Um, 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 um.
Ej, chłop ma arcytelda na osiemdziesiątym drugim poziomie.
Tutaj to na loda.
No, loda ci za sto złotych kupię.
Nie.
Dobrze.
Pierwsze testowe, pierwsze testowe.
Daniel, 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 Daniel.
Pogrywający się odłamkuje jak coś.
Daniel, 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 Daniel.
Tak, Daniel, Daniel, jest!
Tak jest, chłopaki, udało się!
O, i fanatyk.
Kto do mnie dzwoni? Czego ty do mnie dzwonisz?
E, Dzień dobry.
No, co dzień dobry.
E, ile kosztuje slot na loch?
Czego tu szukasz? Nie ma slota na loch.
A, no to wypierdalaj.
Sam wypierdalaj.
Nie, no ty wypierdalaj.
Jak będzie Paweł ten, no to...
Na chuj ty do mnie dzwonisz?
Tym razem Foxiu pyta, czy ma ci pokazać, co znaczy korzeń.
Co?
Tym razem Foxiu pyta, czy ma ci pokazać, co to znaczy korek.
Nie.
A, no to radzę tam nie schodzić. Nara.
Bigiego wpisz, Bigiego wpisz. Ja wyłożę za ciebie, Bigi.
Tak? Dobra, dobra, kto to powiedział?
Jak, jak, ale nie słuchajcie go, Stan, ale Stan ma pięć ka długu, Stan ma pięć ka długu, bo fangę kupił.
stary, to
Ja jestem fanem i dla Bigiego za darmo.
Marku, Dopisz mnie tam, tylko że ja za darmo chcę.
Dla Bigiego za darmo.
Nie, dobra, Stan, wy, wykładaj siano, on ci spaci. Wykładaj siano, on ci spaci.
Ja spłacam.
Stana, Stana, montuj, montuj Stana.
Nie montuj mnie, kurwa, dobra, ja już...
Cio, cio, Stan.
Ja dmucham na Piledina. Albo dobra, lepiej nie, lepiej nie.
Nie no, Dames wygrywa, pozdro.
Klikaj, klikaj.
Dobra, sweet.
W takim razie następuje zwolnienie wajchy.
Bigi ma za darmo, Bigi ma za darmo.
A da radę w raty te trzy sześćset?
Opierdolić.
Tak szybko.
Nie ma, brat.
I kto wygrał?
Sweet, sweet.
Bigi, Bigi, kiedy odcinek?
Żurek, ej Żurek, wypierdalaj ten Żurek.
Musisz tak co trzeci odcinek stawić, żebym ja miał co oglądać.
Kasiu, rzemieślnicy.
Bigi ma tyle materiału, że jak B R upadnie, to jeszcze przez rok będzie dodawał.
Tak. No człowieku, tyle kontentu mamy.
U idola na odcinku będziesz, tak?
Jestem sk- U idola, nie wierzę, nie wierzę, kurwa, nie wierzę.
Ja pierdolę.
Pozdrów dealerów.
piętnaście minut insta, nie?
Węże dobrze idą, węże dobrze idą, jak nie idą w cichego, ale jak idą w cichą, to...
A to byłem jedne węże tylko.
Kurwa.
Cicho?
Łamanie.
Cicho mi dom.
Bigi, Bigi wylewu dostał.
Łamanie językowe.
Ja, ty, ja bez kitu chyba też zaraz będę łowy rybił, y, łyby.
Łyby, łowy.
Y, a ty, a w ogóle może zrobimy tak, że całe P T Enrika pójdzie sobie do ziumów, ale będą...
A przeszpiegi. Wyślij, wyślij Kakusia do ziumów i Kakuś nie ogarnie, kurwa, że ma tam, kurwa, info popierdalać.
Nie no, Kakusia to ja wydupcam z tej gildii, a jak nie będzie chciał grać, to z party też go wydupcam, nie? Jest człowieku dwadzieścia Ukraińców na jego miejsce.
On miejsce, on miejsce zajmuje.
Nie wiem, no kurwa, opóźnienie jakieś ekranowe.
Arcyjony.
Arcyjony, o nie!
Ja pierdolę.
Kurwa!
Jest, zajebiście.
Naryca mam!
I tam ci się zbugował, nie?
Mogę tu przesunąć?
Nie, musisz relognąć się.
Idę zrobić umyć chuja i się ubrać w piżamę jednorożca. Debilu, nie wysyłaj tego zdjęcia, bo chłopie jeszcze trafi do moich pracodawców starych, a ja zajebałem to.
Co zajebałeś?
No tą piżamę.
Jak ty zajebałeś piżamę, kurwa, to gdzie ty robiliś?
No na magazynie.
Chłop zajebał piżamę, co idzie?
Zajebałem piżamę z dwadzieścia par skarpetek.
Nie, no piżama taka.
Ma, mam jeszcze, nie, jeszcze piżamę wilka mam.
No.
Co za chuj, nie?
Ręcznik z Coca-Coli <laughs> zajebałem.
Ja pierdolę.
Tyrus i wódka to jest połowa pumpkina. I to tak bez kapy.
No ta.
Kurwa, ty jesteś lepszy, ty masz metr sześćdziesiąt. Konuj się jebany.
Mam met- Mam metr siedemdziesiąt. Coś.
To przynajmniej nie, to przynajmniej nie waży pięćdziesiąt kilo.
Właśnie.
Ale ja nie ważę pięćdziesiąt kilo, no kurwa.
No ile? pięćdziesiąt pięć maksymalnie, kurwa. I przestań walić w chuja, że dziewięćdziesiąt, ty.
No, dobrze,
dziewięćdziesiąt, kurwa.
Gdzie widać ile waży. Cześć.
dziewięćdziesiąt to kurwa z plecakiem z kamieniami, kurwa.
Tyrus, Chcesz, chcesz zdementować plotki?
No bez kitu.
To odpal po prostu ten. Odpal kamerkę i idź do wagi.
Ja myślisz, że mam wagę w domu?
Chłopie, sztangę czterdzieści kilo bierze na plecy i to jeszcze stary mu trzyma, bo on by tego nie utrzymał. Wchodzi na wagę i ma dziewięć dych.
Kurwa, frajerze jebany w szpilkach na dziewięćdziesiąt, zamknij ryj.
Ze wchodzi na wagę.
Jak ty- Jak ty chłopie bierzesz hantelki jeden, dwa, pięć i powtórzenia nimi robisz pewnie. No ja widziałem to zdjęcie, no i ty chłopie masz witkę jak wieszak.
No to- Weź nie, dobra, ja nie mogę.
Weź kurtkę.
Zabierzcie go!
Nie mówię, odpal kamerkę i wejdź na wagę.
Ale ja nie mam wagi w domu,
A ile ty wzrostu masz, bo masz kurwa nie dużo więcej niż metr siedemdziesiąt.
Na dziewięćdziesiąt, nie?
No, dużo więcej mam.
No ile? Metr siedemdziesiąt dwa kurwa chyba.
Kapeluszu i butach.
Weź, kurwa, dobra, ja się trzymać nie mogę, nie? Ja, ja z tym debilem nie mogę na Discordzie siedzieć, kurwa.
E, wyślij, wyślij to zdjęcie na pogadanki na Rów Babicze, niech ludzie ocenią, czy ważysz dziewięćdziesiąt kilo.
Zdjęć, kurwa, ludziom pojebało cię.
Jeszcze jebany debil po czternastki podszedł, żeby ktoś pomyślał, że on tym ćwiczy.
O czternastej, ja, dobra, nie, nie mogę. Puszczam twoje palce, pierdolę.